Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie byki na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie miesięczne na listopad 2022 roku. Z kart Tarota oczywiście, <laughs> nie inaczej. Kochani, pamiętajcie tylko, że karty Tarota to nie jest żadna wyrocznia. Tutaj nic nie jest wypisane, wyryte w kamieniu, w skale. Że to, o czym będę mówiła, nie ze wszystkimi będzie się zgadzało, nie wszyscy w tym jakby się odnajdą, bo ile byków, tyle różnych sytuacji, tyle różnych problemów, tyle różnych charakterów i osobowości i podejścia do życia. Kochani, zaczynamy od tego, że to jest rozkład z 6 kart. Prosty rozkład miesięczny. Mam nadzieję, że coś dobrego dla siebie każdy tu, kto będzie to oglądał, wyniesie. I zaczynamy. Pierwsza karta to jest obecna sytuacja, czyli to, co się dzieje u Was teraz. I mamy tutaj kartę Rydwanu. Karta Rydwanu to karta sukcesu, pewności siebie, pewności zwycięstwa i jakiegoś już triumfu. Ja myślę, że obecnie u Was jesteście bardzo zdeterminowani i macie zdecydowaną wolę do działania w celu osiągnięcia podjętych działań, podjętych kroków, czy też wyznaczonych celów. Myślę, że potraficie się dostosować do każdej sytuacji, nie boicie się żadnej konfrontacji z tym, co jest Wam nieznane. Jesteście odważni i pewni siebie i zdecydowani, żeby stawić czoła wszelkim przeciwnościom w walce o swój byt, o swoją przyszłość, o swoje cele. Myślę, że Rydwan w miesiącu listopadzie, no bo to jakby mówimy o obecnej sytuacji, to co jest teraz obecnie, ale to wiadomo, że to ma wpływ na przyszłość naszą i to może być no, niejednoznaczny czas, tak, że to nie tu i teraz, tylko to może się troszkę ciągnąć już wcześniej i nachodzić na przyszłe sprawy. Ja myślę, że jest teraz taka faza dla Was, że nie zniechęcacie się pomimo jakichś przeszkód, które gdzieś tam życie przed Wami stawia, jakiś kłód pod nogi, które są Wam rzucane. Nie zniechęcacie się, jesteście w stanie też szarpać się z pewnymi rozterkami.
w Waszym życiu. Chcecie zdobyć też pozycję lepszą dla siebie, bo wiecie, że jeśli teraz będziecie mieli lepiej, to i ta przyszłość będzie Wam się rysowała w bardziej takich kolorowych barwach. Tak jak mówią o karcie Rydwanu, że to jest karta przepustki do nowego życia. Tylko tutaj należy pamiętać o tym, że niestety czas jest no jakby na niekorzyść naszą działa, tak? I niestety nie stoi w miejscu i musimy działać, więc ta karta jakby wzywa do tego, żeby zacząć działać bardziej efektywnie. To jest taka karta mówiąca o realizacji wewnętrznych potrzeb, własnych potrzeb, o rozwoju wewnętrznym, więc może obecnie właśnie jesteście na etapie własnego osobistego rozwoju. Może też czujecie, że trzeba poskromić pewne pasje w sobie, pewne dążenia. Może trzeba będzie podjąć jakieś wyzwania obecnie i one stoją przed Wami, a czas ucieka, nie? Trzeba się zdecydować, trzeba zmagać się z tym nieznanym, ruszyć w tę podróż, bo jak nie teraz, to kiedy? Jak nie teraz, to kiedy? Dokładnie. I myślę, że o tym ta karta mówi. Kochani, co Wam stoi naprzeciw, czyli co tutaj ewentualnie się może krzyżować, co może krzyżować Wam plany? Powolne działania. Tu trzeba działać szybko i zdecydowanie. Ręka mi zdrętwiała, więc muszę sobie ją trochę przełożyć do drugiej, tę kartę. Kochani, Rycerz Denarów to karta, która mówi powoli, ale skutecznie, tak? Ale pamiętajcie, żeby się nie spóźnić na ten rydwan, tak? Żeby nie było za późno. Działać, po prostu działać. Karta Rycerza Denarów też będzie mówiła o tym, że jestem wytrwały, jestem systematyczny i dzięki swojej wytrwałości, wewnętrznej takiej pasji, wewnętrznego takiego poczucia, że nie muszę, tylko chcę i zrobię to, bo czuję, że muszę coś zrobić, muszę zdecydować się, żeby odnieść sukces, tak?
Karta rycerza denarów będzie mówiła właśnie o tym, że będę robić coś wolniej być może, ale z pozytywnym jak najbardziej skutkiem. Jeśli to się krzyżuje, czyli wychodzi nam naprzeciw, to tutaj karta może mówić nam o tym, żebyśmy nie działali zbyt powoli, żebyśmy nie tracili, nie zniechęcali się w połowie drogi, żebyśmy nie mieli poczucia, że tracimy czas, a coś wolno osiąga skutek. O tak, nie? Wolno osiągamy cel i mamy poczucie, że tracimy czas. I teraz tak w myśl tego rydwanu jeszcze, no droga może być wyboista, tak? Może być pewnego rodzaju takie poczucie delikatnego lęku w nas, że robimy coś, a nie znamy efektów jeszcze, tak? Nie znamy skutków tego. Ale róbmy to. Nie traćmy tej pewności siebie. Jeżeli nawet robimy coś wolniej, będziemy i tak, i tak bardziej skutecznie niż jakbyśmy zrobili coś szybko, a byle jak. Kolejna karta to karta tego, czego nie widzimy, tego, czego nie dostrzegamy. I tu mamy kartę dwójki buław, czyli czego możemy nie widzieć, moi drodzy? Nie widzimy, że musimy jeszcze pewne rzeczy sobie zaplanować, pewnym rzeczom się przyjrzeć. Musimy też wybrać miejsce, czy tam wybrać w ogóle jakby gdzie skupić swoją energię, na czym zatrzymać nasze oczy, na czym przytrzymać bardziej rękę, czyli nasze działania. I myślę, że tak to może wyglądać. Musimy się też przyjrzeć naszym konkretnym działaniom, konkretnym celom. Może ta karta mówić o tym, że coś nas popycha do tego działania, ale jednocześnie nie widzimy tego, nie dostrzegamy tego. Jakby po prostu może i dostrzegamy, ale nie chcemy tego przyjąć, nie chcemy tego zaakceptować w pewien sposób. To jest karta, która powie Wam, że nie widzimy tego, jak bardzo mocni jesteśmy. Nie widzimy tego, jak jeszcze musimy nasze plany bardziej rozbudować, jeszcze coś rozplanować w większym stopniu. Takie mam wrażenie. To jest też karta szukania drogi, wyboru. Nie? Bo to dwójeczka, więc tutaj też tak jakbyśmy... Przepraszam, musiałam przerwać, kochani, bo moje dziecko właśnie wychodziło z domu. Wyjeżdża na Halloween, więc będę sama. Dobra, jeszcze raz. Tutaj też w dwójeczce buław Może nie widzimy konsekwencji tych długofalowych. I ta karta jakby chce nam powiedzieć, spróbuj przewidzieć długofalowe konsekwencje swojego działania. To, że nie boisz się skonfrontować z tym, co nieznane, nie znaczy, czy też umiesz się przystosować do pewnych sytuacji i tej konfrontacji się jak najbardziej nie boisz, nie znaczy, że masz to zostawić od tak sobie, tak? Musisz po prostu pomyśleć o tym, jakie mogą być konsekwencje tego działania twojego. Więc no, tak ciekawie powiem Wam. Co było w przeszłości? A otóż w przeszłości był as buław, czyli była ta energia do działania. Był ten impuls, który pobudzał Was, poruszał Was, który potrafił Was jakby, że tak powiem, kopnąć, brzydko powiem, kopnąć w tyłek i powiedzieć: działaj, działaj, tak? To jest, był ten przypływ energii, była ta wizja, jak najbardziej, była ta wizja i w tym rydwanie również, tak? Więc to jakby się ciągnie cały czas. To, co było w przeszłości, ma wpływ na obecną sytuację, na tą teraźniejszość, która będzie miała wpływ na dalsze jakby poczynania. Była ta dynamika tutaj w przeszłości, była ta intensywność w Was. Bo to nie jest tylko karta, która powie Wam, że podjąłem wyzwanie, tak? Ale to jest karta, która powie Wam również, jakie macie wewnątrz swoje poczucie, tak? Jak wewnątrz się zachowujecie. Jesteście dynamiczni, potraficie pokonywać przeszkody, jesteście bardzo kreatywni. I ta karta mówi, podjąłem wyzwanie, które do tej pory, z którym do tej pory jeszcze się szarpię. Jeszcze jestem na etapie nierozstrzygnięcia do końca, nieosiągnięcia do końca tego celu, o który mi chodziło. As buław świetna karta, tak? Karta inspiracji, karta wizji, karta motywująca do działania jeszcze bardziej. Więc tej motywacji Wy cały czas nie tracicie. Wy cały czas jesteście w biegu, cały czas jesteście w tym rydwanie, tak? Cały czas podążacie w kierunku swoich własnych celów, swoich własnych wizji, swojego własnego świata. W tym kierunku idziecie. Wasze dążenia cesarzowa. No i świetnie, bo cesarzowa dąży do wspaniałego życia, dąży do dobrobytu, dąży do bogactwa, dąży do poczucia spełnienia, poczucia realizacji, więc nic dodać, nic ująć. Jeżeli wszyscy dążylibyśmy do karty cesarzowej, to wierzcie mi, ale no, świat byłby, że tak powiem, piękniejszy. Karta cesarzowej to jest To jest karta pełna kobiecości. Jeżeli jesteście kobietami, to wiecie, że to, jak bardzo mocno pracujecie na sukces swojej rodziny, siebie, albo nawet siebie, jak to się przekłada na waszą rodzinę właśnie, tak? Jeżeli wy się czujecie piękni i wspaniali w tym wszystkim, co robicie, czego dotykacie i co kreujecie, tak wszyscy wokół też odbierają tą emanującą z was, to emanujące z was bogactwo, tak? Z waszego wnętrza, z waszego zewnętrza nawet. Tak to może tutaj wyglądać. Więc dążenia i cele naprawdę wspaniałe, naprawdę cudowne. No to jest karta byka, więc też karta obfitości, prawda? Karta dobrobytu, karta bogactwa, karta duszy. Tak, chyba to by było wszystko, jeżeli chodzi o tą kartę cesarzowej. Tak, na tym się zatrzymajmy, tak, bo nie wiem, to co chciałam powiedzieć, to byłoby raczej takie niespójne do końca. Kochani, i jaki jest rezultat tego wszystkiego? Co przez to wszystko, przez te działania osiągacie? I no mamy tutaj dziesiątkę pucharów, czyli co? No, wszystko, co jest najlepsze, tak? Miłość, poczucie spełnienia, poczucie radości, poczucie zrealizowania planów, poczucie tego, że zakończyłem jakąś sytuację, do której dążyłem, tak? Zrealizowałem jakiś cel, zdobyłem nowe doświadczenie, zdobyłem lepszą pozycję dla siebie, dla rodziny, dla swojego partnera, partnerki, dzieci i tak dalej, i tak dalej. I tutaj przy tej karcie zawsze mówię, zawsze o tym mówię, że należy zastanowić się, kochani, co zrobić dalej z tym sukcesem, nie? Bo dziesiątka to jest taka karta kończąca to wszystko, więc ona może powiedzieć, ona może mówić właśnie o tym, że coś się zakończyło i jest taki sukces, jest takie, to jest taka karta jakby przejścia, albo nie, taka karta przemyśliwania tego, co dalej po tym sukcesie, po tej sytości emocjonalnej, tak? Po tym cieple, które odczuliśmy. No to jest takie ciepło na duszy, ciepło na emocjach, ciepło serca, szczęście rodzinne. To jest taki moment, w którym mamy poczucie, że zaspokoiliśmy wszystkie nasze elementarne potrzeby. Albo te potrzeby, które nawet są wyższe, tak? Tak sądzę. Więc świetny, słuchajcie, świetny rozkład dla byków. Bardzo dobre karty. Każda z tych kart jest naprawdę kartą, jakby mam takie poczucie, jak patrzę na nie, takie działania, inicjatywy, karty, które mówią o podjęciu wyzwania, o szarpaniu się z tym wszystkim, ale jednakowoż dochodzimy do celu. I nie po trupach, moi drodzy, nie po trupach, po przemyśleniach, po rozplanowaniu, po skutecznym, wytrwałym i systematycznym działaniu. Więc świetne karty. Bardzo, bardzo mi się ten miesiąc dla byków tutaj w tym rozkładzie podoba. No i dobra, to jeszcze, kochani, zobaczmy, co mówią nam karty o radzie, o co chcą Wam przekazać. Tu mamy kartę 21. Piękne są te karty. Dobra, położymy albo oprzemy i przeczytam Wam, co też tutaj 21. Maska. Jakaś uciemiężona część Ciebie walczy o to, aby się uwolnić. Spójrz w siebie i rozpoznaj, jakie aspekty muszą odnaleźć przestrzeń, by móc się wyrazić. Bądź odważny i pozwól odnaleźć się swemu prawdziwemu ja. Tu trzeba uważać na wszystko, co wydaje nam się nie takie, jakie jest w rzeczywistości. Ta karta też może mówić, żeby pokazać swoją prawdziwą naturę. Może nie tyle pokazać, co ona chce, żebyście pokazali w radzie, tak? Ta karta mówi, pokaż swoją prawdziwą naturę. Pokaż to, jak bardzo pewny i zdecydowany w swoim działaniu jesteś. Więc świetnie. Kochani, ja wszystkim bykom życzę świetnego listopada. Dążcie do perfekcji, do bycia jeszcze lepszym. Walczcie o swoją przyszłość, ale powoli, niespiesznie, chociaż uważajcie na to, żeby się gdzieś nie spóźnić, żeby nie zrobić jakiegoś kroku zbyt późno. Tu wszystko musi iść w równowadze. Dlatego bardzo ważny jest plan. Moi drodzy, dziękuję Wam za subskrypcje, lajki, komentarze. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną na tym kanale i zapraszam na kolejne filmy. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.